Obejmij.
Dajesz radę, dasz radę. Ciężkie?
A co to rodzina z kabaretu?
Da jak? Co cechuje influencera?
Aktywność przede wszystkim i
No tak.
But I can't get you off my mind. Not a smooth talker under pressure. Sweaty palms ain't making it much better.
Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, tak jak wam obiecywałem, to jest kolejny film z serii Rodzina, z serii po prostu Biała Podlaska, gdzie jestem. Mamy dzisiaj pewien challenge. Na ostatnim vlogu zobaczyliście, jak zrobiłem niespodziankę z okazji Dnia Kobiet dla mojej siostry. Dzisiaj robimy pewien żart. No nie chcę nazwać tego prankiem, ale po prostu żarcik. Nikola skończyła szkołę, Nikola jest u babci. I dzisiaj postanowiliśmy, że znowu zajmiemy się jej pokojem, a mianowicie po prostu kupiliśmy dużo balonów, napompujemy balony. Nikola jest teraz u babci i jak wróci, to planowo ma się zaskoczyć, gdyż kupiliśmy około, nie, nie około, kupiliśmy trzy tysiące balonów. Mamy zamiar je napompować. Mam nadzieję, że wejdzie do pokoju, że bardzo się zaskoczy. Bądźcie ze mną, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Jeśli jesteście normalni, to koniecznie zróbcie to teraz, a my zaczynamy akcję, dmuchamy balony. Kupiliśmy elektryczne pompki, kupiliśmy też normalne pompki. Mam nadzieję, że to jakoś pójdzie. Zaczynamy tego vloga za trzy, dwa, jeden. Ok. Chico. Cześć. To jest, zobaczcie, to jest mój piętnastoletni piesek. Jak on się trzyma, skubany. Dobra, mamy tutaj balony. Ogólnie muszę się pochwalić, bardzo ciężko było mi znaleźć trzy tysiące balonów. Dwie firmy napisały, że po prostu nie mają tyle. Tutaj na imprezę kropka p l zapewniło mi trzy tysiące balonów. Dziękuję bardzo. Pompujemy, mordo? Ja. To są balony?
No.
Zobaczcie, trzy tysiące balonów. Ile jest w paczce? Po dwieście sześćdziesiąt, tak? To co? Tak myślisz?
Nie, sto. <laughs> Cześć, wziąłem tą połówkę.
Myślałem, że to łatwo napompujesz, trochę się zaskoczyłem. Palcie fajek, nigdy. Dobra, słuchajcie, już ogarnęliśmy, to nie wiem, czy to po prostu w sklepie naprawdę nie było, nie było tych normalnych, że mi dorzucili, czy po prostu to jest jakiś gratis. Tu są normalne, tu są te normalne balony, które planowo mieliśmy, bo wykminiliśmy, jak napompowaliśmy jednego, że to jest po prostu taki, wiecie, długi, taki może do jakiejś, może jakiegoś węża zrobimy, albo wiesz, żyrafę. Tak jak myśleliśmy, kupiliśmy na początku tą, tą elektryczną pompkę, ale rozkminiliśmy, że właśnie nie będzie tego, jak to się mówi, ciśnienia, tak? Coś w tym stylu i wiedzieliśmy, więc kupiliśmy normalne, ręczne, tracimy czas, napompowaliśmy jednego balona, tak? No i o co chodzi? Oczywiście zawiedliśmy znowu, nie działa pompka elektryczna, nie działa pompka też, te ręczne też nie działają.
Nie.
Więc będziemy musieli napompować sami. W każdym razie spróbujemy, nie wiem, może nie damy rady. Tu od razu ktoś powie, co zrobimy z tymi balonami. Mamy już pomysł. Powiem wam tylko, o co chodzi z grubsza, żeby nie nazywać tam po nazwiskach, po firmach. Mamy, po prostu oddajemy te balony, powiedzmy tam, gdzie ludzie tego potrzebują, gdzie dzieci tego potrzebują, ale nieważne gdzie, bo nie możemy mówić, bo, bo po prostu nie możemy mówić. Także gdzie na pewno się jakimś dzieciom przydadzą te balony, od...
Chciałem tylko pokazać balony.
Możesz kurwa powiedzieć? Pompujemy, nie wiem ile wyjdzie, nie będziemy liczyć, postaramy się jak najwięcej. Zaczynamy.
Zobaczcie, mordeczki, nie jest źle. dwadzieścia minut pompujemy. Może tu nie będzie trzech tysięcy balonów, ale ten pokój jest bardzo mały, więc ładnie, ładnie to już wygląda, nie? Ile napompowałeś?
Nie no, z piętnaście napompowałem.
Jesteśmy po godzinie pompowania, zaczyna to wyglądać coraz lepiej, zobaczcie, jest bardzo dużo balonów, idzie nam bardzo dobrze, wiecie co? Jednak sportowa dusza to sportowa dusza, szybko pompujemy, mocno pompujemy, jest bardzo dużo balonów. I mam taki chytry plan, żebyśmy trochę poprzebijali z Nikolą, żebyśmy na przykład poskakali w te balony, zobaczymy, jak będzie. <laughs> Dlaczego, dlaczego akurat to nagrałem? Kochani, kochani, jesteśmy po robocie, nie wiem, jak ona na to zara... Nie wiem, jak ona na to zareaguje, także jedziemy teraz po Nikolę. Jeszcze coś zjemy, ale to na szybko. Juri mówi, że chce kebaba, bo naprawdę jak jesteśmy w Białej, to cały czas jemy maka i już nam niedobrze. Jak one się elektryzują w ogóle. Czekam na reakcję, później sobie zrobimy fajne zdjęcie. Już mam wizję takiego zdjęcia, więc czekajcie, oczekujcie. Zawsze was o to pytam, ale możecie, możecie znowu napisać, czy, czy dobrego ma brata, czy takiego, wiecie, ja bym chciał mieć takiego brata, który cały czas jakieś jaja robi. Ona nie będzie miała nudno kiedyś. Kiedyś, jak będzie miała osiemnaście lat, na przykład jak będzie, jak odpalimy sobie te filmy, jak będą wspomnienia, pamiętasz, jak zrobiłeś mi balony, a pamiętasz, jak y, kupiłeś mi róże i przyszedłeś do szkoły. Tak myślę, że tak, na, dlatego to robię, wiecie, dlatego właśnie to robię, tak jak mówię wam zawsze, żeby bawić się w życie, to o to chodzi, żeby fajnie to było wspominać i wierzę, że kiedyś z siostrą będę razem to wspominał, super. A, i będzie fajnie. <laughs> Co to w ogóle za czapeczka, co? Siema ziomek, piąteczka. To jest nowy vlog. Chcesz się przywitać? Hej, z tej strony Nikola. Co tam było? Ile, ile ocen w szkole? Ile szóstek?
Znaczy nie, szóstek to piętnaście, piątek to dwadzieścia.
No. Mamy dla ciebie balona w ogóle w prezencie.
Tak.
No po prostu, nie wiem skąd, nieważne skąd, to jest prezent dla ciebie.
Nadmuchaliśmy sobie.
Cieszysz się?
Skąd?
No po prostu. Dostaliśmy, fajnie? Na pewno nie do maka, już mam dość, wiesz? Pojedliśmy dwa dni w maku i mamy dosyć z Jurim.
No.
Pomyśl, jakbyśmy teraz mieli nagrywać, na przykład jemy wszystko z maka.
To jest
Co? Skąd masz tą czapkę?
Ja chęć?
Jak Sebek.
Mama mi tak.
A weź zrób tak, czyku.
Sebix.
No weź tak zrób, czyku.
Nie.
No i tak tak wyglądasz.
A powiedz ci telefon.
Sikalafon powiedz.
Nie.
Do telefonu ładowarka.
Co to ma być? Co to?
Zobacz!
Zobaczcie reakcję, na początku jest... Jesteś zdenerwowana czy co? O co chodzi? Nakreśl reakcję. Jaka jesteś?
Fajnie.
Fajnie? Ty oszalała! Tutaj położymy balony i skoczymy na nie wszystkie.
Nie! Nie!
To o co?
Kobiety nigdy nie zrozumie.
To właśnie sko...
Give me your, give me your, give me your attention, baby.
Jak w basenie z kulkami, ty!
Nie widać, nie widać was zupełnie.
Nie widać?
Nie.
Kochani, kochani, dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie.
A gdzie mama wraca?
Nie wiem, chodź, a co? Trzeba to posprzątać przed mamą.
Nie. Nie opuścimy
I teraz na balony. Czemu ty masz między nogami balona? Jak w basenie, nie? Z kulkami. Masz, masz prywatny basen z kulkami. Nikola, wracaj! Wracaj! Ale to jest takie mega relaksujące, powiem ci, takie...
Tak?
Wejdź sobie, chodź.
Może... Może powinniśmy chodzić do Colorado.
Bez kitu, co? Nie widać cię w ogóle.
Zajebiste.
Cicho, płynę!
To jest się włosy zelektryzowały. Dobra.
I po!
Piąteczka, daliśmy radę. Kocham cię!
Też cię kocham.
A ja cię bardziej!
Ja cię
Ja cię bardziej! Ja cię bardziej!
Do widzenia.
Zobaczcie, pokazałem właśnie Nikoli, ile jeszcze balonów zostało. Co ty na to?
Ile to kosztowało?
Co?
Ile to kosztowało?
Nieważne, kocham cię nad życie.
Okej, dziękuję. Teraz mogę sobie odpoczywać.
To jest co? Po ciężkiej szkole. Ile miałaś dzisiaj lekcji?
Jezu!
Ile miałaś lekcji?
A ja mam na tych wszystkich balonach twarze namalować.
Swag?
Jalo!
Swag?
Jalo!
Swag?
Jalo!
Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się taki pomysł. Powiem wam szczerze, że właśnie, wiesz, jak byłem dzieckiem, jak byłem mały w twoim wieku, zawsze o takim czymś marzyłem. Żeby mieć cały pokój balonów. Dało radę?
No bardzo!
A powiedz mi, chodź, bardzo? Uhu, tylko powiedz mi, powiedz mi jedno, jest problem, bo mama powiedziała, żebym ja to później przebił, bo ona wie, czy zostawić ci.
O, ależ ty jesteś śliczna.
To jest najładniejszy kolor, taki morski.
Piękny, prawda? Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się taki film. Dziękuję bardzo za ten weekend rodzinny, tak jak mówiłem, potrzebowałem, bardzo tego potrzebowałem, żeby tutaj przyjechać, żeby nagrać takie rodzinne vlogi. Wy to lubicie, a ja lubię to nagrywać. Czasami nie mam czasu na niestety tutaj przyjeżdżać, ale uwielbiam to. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że mnie motywujecie, dziękuję, że mam taką śliczną sor...
Już mam na włosach?
Nie, nie, nie. Dziękuję, że mam taką śliczną siostrę. Do zobaczenia w kolejnych filmach.
To są lata.
Bawcie się w życie, bawcie się w życie, jeszcze raz powiem, róbcie to, co kochacie, kochajcie siebie i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.
Nara!
Nara. Wszystko dobrze?